Natomiast ja wam powiem jedną rzecz na zakończenie. Otóż ja teraz lubię zajrzeć do kościoła. Lubię sobie usiąść w ławce i poczuć tą energię, którą pozostawili po sobie inni ludzie,
Proszę księdza, księdza.
ale też tą energię, którą pozostawili tam em, ludzie, którzy na przykład już odeszli, a którzy też tam modlili się o pewne historie, o pewne rzeczy, o, o to, żeby w takim właśnie miejscu poczuć wiarę. Ja lubię odwiedzić sobie w miejscach, które odwiedzam tak urlopowo, lubię zajrzeć na, na cmentarz, do kościoła, usiąść i ja to powiem teraz z czystym sumieniem i pomodlić się. Porozmawiać tam ze sobą w taki sposób, że pozwal-, pozwalam sobie poczuć to miejsce. Pozwalam sobie poczuć Boga. Pozwalam sobie zaufać tej przestrzeni i tej historii, która była tworzona w tym miejscu. Do tego właśnie służą takie miejsca, gdzie ludzie zbierają się po to, żeby oddać się modlitwie.
Czyli zaufać własnej nieświadomości. I nie upierać się, że muszę sam wiedzieć wszystko. Zacznij od tego, żeby spokojnie wykorzystać pozycję, w której się znajdujesz. Nie próbować zmuszać się do żadnych konkretnych pozycji, które mogłyby cię zmusić do bólu pleców i innych wymuszonych wariantów używania ciała. Uspokój oddech i zostaw wszystkie części ciała tak, jak są, zupełnie nie próbując ich kontrolować. Tutaj w tym miejscu nie ma nikogo poza tobą. Wszyscy, którzy cię otaczają, przyszli dzisiaj po to, żeby pokazać różne warianty ciebie samego, siebie samej. Więc oni nie są w stanie ani czegoś ci zabrać, ani niczego dać. A więc nie musisz się ani zamykać, ani niczego przed nimi ukrywać.
Skup się na miejscu, którym jest twoja talia. Talia, która stanowi centrum twojego ciała, osi. Zobacz ją teraz i poczuj, jak dźwięki, które słyszysz, delikatnie łaskoczą ci w przeponę. Obserwuj, jak membrana twojej przepony wznosi się i opada jednocześnie co jakiś czas, dokonując lekkich spazmów, które powodują przyjemne łaskotanie. I zostaw. Zauważ, że przed tobą znajduje się pewne, pewna przestrzeń. Przestrzeń, której częściowo się obawiasz, a częściowo darzysz pewnego rodzaju oczekiwaniem. Ta przestrzeń nazywa się przyszłością. Znajduje ona się dokładnie przed tobą. I wyraźnie odczuwasz, jak to ciśnienie tej przestrzeni, podciśnienie, ciągnie cię ku niej. Ciągnie cię, ponieważ ty jesteś zakleszczony, zakleszczona. W miejscu, w którym łączy cię twoja teraźniejszość z tym, co się dzieje przed tobą. Od twojej przepony do miejsca przed tobą jest kanał zakończony zaworem.
Otwórz go teraz. Poczuj, jak z tyłu zaczyna wiać delikatny wiatr, który rozpędza się coraz bardziej, ale wciąż i wciąż i wciąż i wciąż i wciąż i wciąż wysysany jest przez twoją przyszłość. Kiedy czujesz, jak twoja przyszłość już intensywnie poprzez różnicę ciśnień wyciska w swoją stronę cały wiatr, który znajduje się za tobą, po prostu oprzyj się o strugę wiatru, która wieje przez twoje plecy, przenika twoje ciało, twoje nogi, twoje biodra, twoją głowę i przede wszystkim twoją talię. Wiejąc przed ciebie twój wiatr w plecy, zwany doświadczeniem. Tak, to właśnie twoje doświadczenie nareszcie zostało uruchomione. Nareszcie możesz go zacząć używać poprzez utratę kontroli nad tym, co dzieje się z twoim doświadczeniem i pozwolić podciśnieniu twojej przyszłości wysysać do przodu całą informację wraz z tym wiatrem przenikającą przez twoje ciało, idące przed ciebie daleko w nieograniczoną przestrzeń wszystkich potencjalnych wydarzeń, których się jeszcze nie doczekałeś. Zrozum, że za tobą znajduje się drugi zawór, który również zaczyna powoli już trząść się i domagać otwarcia. Więc otwórz go swoją świadomość. I poczuj, że niezależnie od wiatru, który wieje przez twoje plecy do przodu, zaczynasz czuć powoli rozpędzający się wiatr przeciwny, który nie równoważy tamtego, a z jednakową siłą przenika cię, jak przez nitka, wątek i osnowa przeplatając się, przechodzi przez ciebie w drugą stronę i wieje do tyłu, prosto w twoją twarz.
Twoją pierś, Twoją przeponę, Twoje biodra. Właśnie wieją przez Ciebie dwa wiatry. Wiatr Twojego doświadczenia wysysany przez przyszłość, który żywi wszystko to, co Ci się przytrafi, w pełnym zaufaniu. I wiatr Twojej przyszłości, który zasila wszystko to, co myślałeś i myślałaś o swojej przeszłości, przewiewający Twoją głowę i Twoje ciało, rozświetlający, wentylujący całą Twoją przeszłość, pozwalając Ci ją widzieć wciąż na nowo. Poczuj, ile świeżości jest w tym, że z tyłu i z przodu znajduje się nieograniczona przestrzeń wywołująca oba te wiatry. Wyciągnij dłonie na boki i dotknij subtelnie rozmieszczonych w przestrzeni dwóch kolejnych zaworów, które znajdują się w Twojej prawej i lewej stronie. Po Twojej lewej stronie znajduje się zawór uważności, intuicji, zgody na to, kim jesteś, emocji widzianych bez analizy z wielkiego bliska i ogromnego morza cierpliwości dla siebie samego. Odkryć. Poczuj, jak z Twojej lewej strony w kierunku Twojej prawej strony wysysany jest wiatr uważności, intuicji, zrozumienia. Bez potrzeby oceniania.
Sięgnij w prawą stronę, dotknij zaworu, który drga niecierpliwie, zaworu niecierpliwej, odważnej, pełnej zapalczywości i aktywności, wiary we własne siły i bezczelnej satysfakcji z popełnienia błędu. Odkręć go teraz i poczuj, jak w twoją lewą stronę przez całe twoje ciało przepływa ożywczy wiatr odważnych działań, które nie wymagają zezwolenia i błogosławieństwa. Jak przenikają się, nie przeszkadzając sobie ani nie wytracając wzajemnej swojej prędkości wiatry, uważności, intuicji oraz odwagi i działania. I jak twój ojcowski wiatr zasila całą twoją lewą przestrzeń, aż po jej nieskończoność, przepływając przez twoje ciało. I twój matczyny wiatr zasila całą twoją prawą przestrzeń po nieskończoność, wypełniając ją, przepływając przez twoje ciało. Poczuj, jak twoje ciało pulsuje wewnątrz, przepuszczając przez siebie oba wiatry. Masz jeszcze Dwa zawory do odkorkowania. W sposób niezakłócony przechodzą przez ciebie cztery wiatry. Wiatr przyszłości wiejący z przodu. Wiatr przeszłości i doświadczenia wiejący w plecy. Wiatr matki i ojca wiejący z lewej i z prawej strony. Pora teraz, by przeszły przez ciebie prądy wstępujące i wstępujące. Kobiety i mężczyzny. Jedną ręką sięgnij wysoko nad głowę i wymacaj go. Ten zawór tam jest. Ten, który już dygocze od ciśnienia. Otwórz go. I niech cała nagromadzona, potężna, gorąca masa intencji, świadomości wleje się, wyciągana przez grawitację przestrzeni, która znajduje się pod tobą. I z furią, radością i pożądaniem wleje się pod przestrzeń pod tobą, która jak skały pod wpływem ognia zaczynają rozgrzewać się do poziomu lawy. Poczuj, jak przez twoją przeponę przechodzi ogromny strumień gorącej świadomości prosto w dół, wciągany przez grawitację ziemi pod tobą. Sięgnij w dół i poczuj dygoczący zawór znajdujący się pod tobą. Ten, który czeka na wypuszczenie nagromadzonej, potężnej, wchodzącej w stan pary, ciekłej lawy pod tobą, która nie może oprzeć się pożądaniu wielkiej przestrzeni nad twoją głową, przestrzeni, która ją wsysa.
Otwórz go i wpuść ją. Poczuj, jak potężna, rozżarzona ilość gęstej materii, coraz potężniej rozrzedzonej, coraz silniej rozpędzonej, wysysana jest przez przestrzeń nad twoją głową. Wybijana jak z wielkiego komina, który osiągnął maksymalny cug, wyrzucana jest w nieograniczoną przestrzeń nad twoją głową. Oto krzyżują się w tobie teraz sześć przeciwstawnych strumieni, przechodzących przez ciebie bez zakłóceń, niehamowanych i niekontrolowanych, których każde zasila przeciwległą przestrzeń ciebie w nieograniczoną. Poczuj, jak centrum twojego ciała, przepona, kurczy się ekstatycznie i rozkurcza za każdym razem, kiedy przepuszcza przez siebie skrzyżowania tych wiatrów. Rozpędź się i rozszerz do maksymalnej prędkości, przestając zupełnie sprawować kontrolę nad tym przepływem. I zrozum, że to jest właśnie ekstaza zwana twoim życiem. I kiedy masz już granicę wytrzymałości tej przyjemności i wydaje ci się, że nie można jej wytrzymywać w nieskończoność, niech zgromadzi się jej maksymalnie wiele w twoim środku i w jednej sekundzie kuliście, falowo pozwól rozejść się Nieskończoność tej mocy. Zobaczyć, jak emanujesz jak kula rozszerzająca się w nieskończoność ze środka twojej przepony. Przestrzeń wokół ciebie w każdym kierunku w jednakowy sposób. I w tym samym czasie z tej nieograniczonej przestrzeni inna kula energii, fali schodzi do ciebie i kurczy się w nieograniczonej prędkości we wnętrzu twojej przepony. W tym samym czasie otrzymujesz kuliste dozy fal i emanujesz kulistymi dozami fal. Możesz nawet spojrzeć w prawo, w lewo, w górę, w dół. Wzrokiem wyobraźni sięgnąć daleko wstecz i daleko do przodu. I zrozumieć, że każda z nieograniczonych skrajności, która leży po tamtej stronie, jest przedłużeniem tego, czego jesteś połączeniem tutaj. I najgorsza, najbardziej straszna, najbardziej przerażająca rzecz, cecha, emocja, przeżycie, zjawisko, które może przyjść z dowolnej ze stron, ma swój początek i skrzyżowanie w tobie. Więc możesz powiedzieć sobie śmiało: mam do tego zaufanie. Już nie śpicie? Andrzej mnie dzisiaj bezczelnie ograbił, a prawda jest taka,